Prostota polega na tym, by wszystko czynić z miłości do Boga i by w swoich działaniach nie mieć innego celu, jak tylko Jego chwałę. Uzdalnia ona człowieka do tego, by mówić w sposób prosty, bez dwuznaczności i sztuczności, a także postępować prostolinijnie, bez wykrętów i wybiegów. Prostota jest czynieniem wszystkiego z miłości do Boga. Gdy więc mamy uczynić coś, co dotyczy Boga i co zależy od nas, powinniśmy unikać wszelkiej przebiegłości, gdyż Bóg znajduje upodobanie i udziela swych łask tylko ludziom prostym. A jeżeli sprawy dotyczą bliźniego, któremu mamy nieść pomoc materialną i duchową, to dobry Boże, jak bardzo powinniśmy się mieć na baczności, by nie sprawiać wrażenia przebiegłych, podstępnych, chytrych, a przede wszystkim, by nigdy nie używać słów dwuznacznych. W przeciwnym razie do czego to prowadzi? Jedynie do robienia pięknego wrażenia. Osoba taka chce zdobyć znajomości i być podziwianą. Niestety, nie tak prosto zaspokoić we wszystkim swoje pragnienia, upodobania w jedzeniu i piciu, by wiedzieć o wszystkich nowinkach i wreszcie zyskać względy u różnych ludzi. Taka osoba zawsze i wszędzie szuka tylko siebie i używa różnych środków, aby osiągnąć zamierzony cel. Z trudem można dziś znaleźć człowieka, który mówi to, co myśli. Świat jest tak zepsuty, że spotyka się tylko podstęp i udawanie. Brak szczerości i prostoty przed Bożymi i ludzkimi oczami jest trucizną i jadem dla każdej wspólnoty. A zatem prostota. Ach, jakżeż ona jest piękna! O mój Boże, daj nam tę cnotę.